Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wziął z sobą Piotra, Jana i Jakuba i wyszedł na górę, aby się modlić. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił, a jego odzienie stało się lśniąco białe. A oto dwóch mężów rozmawiało z nim. Byli to Mojżesz i Eliasz. Ukazali się oni w chwale i mówili o jego odejściu, którego miał dopełnić w Jeruzalem. Tymczasem Piotr i towarzysze snem byli zmożeni. Gdy się ocknęli, ujrzeli jego chwałę i obydwu mężów stojących przy nim. Gdy oni się z nim rozstawali, Piotr rzekł do Jezusa: Mistrzu, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty. Jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co mówi. Gdy jeszcze to mówił, pojawił się obłok i osłonił ich. Zlękli się, gdy weszli w obłok. A z obłoku odezwał się głos: To jest Syn mój wybrany, Jego słuchajcie. W chwili, gdy odezwał się ten głos, okazało się, że Jezus jest sam. A oni zachowali milczenie i w owym czasie nikomu nic nie odpowiedzieli o tym, co zobaczyli. Dzisiejsza Ewangelia przenosi nas na górę przemienienia, gdzie Jezus w pełni przed uczniami odsłania swoją tożsamość. Okazuje się Mesjaszem, objawia się jako wyczekiwany Mesjasz. Pytanie brzmi, dlaczego to robi i jak ta Ewangelia ma się do naszego konkretnego życia? Szukając odpowiedzi na te pytania, musimy pójść parę wersetów dalej, gdzie czytamy, że Jezus, gdy tylko zszedł z góry przemienienia, pierwszą rzeczą, jaką zrobił, była zapowiedź własnej męki. W konsekwencji też prześladowań, jakie miały spotkać apostołów. Jezus na górze przemienienia pragnął umocnić swych uczniów, zapewnić, że On jest prawdziwym Mesjaszem. I niezależnie, co dalej się wydarzy, On będzie z nimi. Robi to, bo doskonale zna duchową kondycję człowieka. On wie, że człowiek nieraz musi się zatrzymać, Powstrzymać od pędu, codziennych obowiązków, wyzwań, aby na chwilę wejść na górę przemienienia i tam spotkać się z Nim, aby na nowo przemienić swoje serce, aby znaleźć sens, aby napełnić się wiarą. Warto, aby każdy z nas w swoim życiu odkrył taką górę przemienienia. Przestrzeń, miejsce, gdzie będziemy mogli spotkać się z żywym Jezusem, poczuć Jego realną obecność, gdzie nasze serce napełni się pokojem, radością, gdzie nie będzie lęku, oczekiwań, a tylko sam Bóg i my. Niech każdy z nas wejdzie na własną górę przemienienia i spotka prawdziwego Mesjasza.